Idź poigraj, idź pobiegaj. Idź pobiegaj. Idź. Tak, dobry wieczór wszystkim. Wszystkim dobrym ludziom. Tak, ja proponuję, że Państwo wybierzecie dzisiaj temat. Proponuję na przykład o poczuciu litości, współczucia, które wywołuje u nas narcyz. Możemy porozmawiać o narcystycznych dzieciach, o ciemnych empatach, albo o małżeństwie Towstik podsumować, tak, i jakie tam są wiadomości i Dibrowych. Państwo wybieracie i będziemy rozmawiać. Pani Aleksa, Pani Abo, dziękuję bardzo. Przy okazji chcę podziękować Państwu, którzy wtedy, kiedy robiliśmy zbiórkę, takiego live'a dla zbiórki, dla pewnej pani, która zajmuje się pieskami, ma fundację chyba, jeśli dobrze rozumiem, pani Honorata. I ja dzwoniłam do niej, ona jest zabiegana jak zawsze, podziękowała pani Oli, która 100 zł wysłała. I jeszcze tam kilka osób wysłało, ale mówi, że nawet nie miałam czasu zobaczyć, ile w sumie przyszło środków. Także myślę, że w najbliższym czasie mi powie. Ale w każdym razie bardzo dziękuję, że mamy tu taką społeczność nieobojętną. Tak, relacji, tak. Nie, ja zaproponowałam trzy tematy. Narcystyczne dzieci albo litość do narcyza, ponieważ tutaj spotykamy się sami empatii, więc tego nigdy nie jest za dużo. Trzeba się <clears throat> uważać, przepraszam. Mówicie powtarzać, żeby <clears throat> empatii nauczyć na różne sztuczki narcyzów. Tak, narcystyczna litość, dobra, litość do narcyza, dobra. To ja już Zaczynam mówić, tak, zamknę. Jak pomóc synowi, jest rozpacz, zerwała z nim dziewczyna. Pani Alekso, proszę troszeczkę później mi zadać to pytanie. Ja bardzo chętnie się odniosę do niego. O ciemnych empatach, tak? Jak nie być litościwym? A ja pani zaraz powiem, jak nie być litościwym. Ja nie pamiętam, możliwe, że na którymś z wideo mówiłam o tej sytuacji. Kiedyś bardzo, bardzo dawno, kiedy miałam 19 lat i chodziłam do szkoły pedagogicznej, no chyba tak to się nazywa, jeszcze na Ukrainie. Wracałam po zajęciach i na przystanku, niedaleko przystanku, podeszła do mnie cyganka z dzieckiem, niemowlęciem w rękach i zaczęła jakoś tak dziwnie mówić, czy mogę ciebie o coś się zapytać? Ja patrzę na nią, ona pyta się, a nie obrazisz się? Ja mówię, no słucham panią. Pani Dominika, dziękuję bardzo. Czy mogę się zapytać znowu? No, człowiek jak chce coś, o coś się zapytać, to się pyta, tak? I na pewno ten numer by jej się nie udał ze mną teraz, myślę, ale wtedy miałam, tak jak mówię, 19 lat. I ja na nią patrzę, a dlaczego ona tyle razy zadaje jakieś dziwne pytanie i nie pyta się wprost? Dlatego, że ona chce wyczuć, czy ja jestem empatą, empatyczną osobą, czy nie. Czy ona wzbudzi u mnie litość, czy nie, żeby jakąś tam strategię sobie przyjąć. I coś tam zaczyna mówić, czy jej na mleko dla dziecka nie dałabym pieniędzy. Tak, pani Adriano, witam, witam. I jest z tym niemowlęciem na rękach. Oczywiście, że ja otwieram no, kieszonkę tutaj miałam na kurce, była wiosna, i daję jej tam kilka banknotów. A akurat miałam tam, wtedy były takie czasy, że wypłacano nam stypendium raz na kilka miesięcy. Za te kilka miesięcy tylko jeden raz. I ja tam miałam stypendium za kilka miesięcy. I jej dałam parę banknotów, po czym ona włożyła swoją rękę do mojej kieszeni, zabrała mi wszystkie banknoty i uciekła.
I niech to będzie przestrogą dla wszystkich empatycznych ludzi, dlatego że właśnie tak zachowuje się narcyz. Narcyz, jemu nigdy nie wolno poddawać się na takie poczucie współczucia, litości, które ktoś próbuje u nas wywołać. Dlatego że no to są sztuczki po prostu dla ludzi wrażliwych. Tak, Emma, uciekaj, ja muszę się skupić. Uciekaj, kocik. I potem narcyz, czy psychopata, czy jakiś inny toksyk pokazuje swoją prawdziwą twarz, tak? Oczywiście, że narcyzi i inni toksycy nie mają, no oni w ogóle nie mają w swojej strukturze poczucia winy, jakiejś tam refleksji i tak dalej. I dlaczego ja zaczęłam od tego przypadku? Każda osoba empatyczna powinna pamiętać i uważać na to. Empaci bardzo boją się, no raz, że odruchowo chcą pomóc, a po drugie bardzo boją się, jak będą spostrzegani, no jak to ja nie pomogę. No i pomogłaś, tak? Pomogłaś. I to jest taka lekcja życiowa na całe życie. I o tym można mówić wiele razy, dlatego że dla osób empatycznych ta wiedza w jedno ucho jakby wchodzi, w drugim wychodzi. I bardzo często w taki sposób biorą na litość osoby narcystyczne. To mogą być nasze dzieci, tak? To mogą być no, ktokolwiek, tak? Każdy narcyz wie, jak może podejść swoją ofiarę i po prostu o tym trzeba pamiętać. No, to może być ktokolwiek. Tak, ja się boję, że jak nie pomogę, jak ktoś mnie o to prosi, to się to na mnie zemści. Pani Weroniko, prędzej się zemści, jeśli pani pomoże jakiemuś toksykowi, a jest ogromne prawdopodobieństwo, że to będzie osoba jakaś toksyczna, z jakimś zaburzeniem narcystycznym tam, czy psychopatycznym, czy jeszcze jakimś. Dlatego, że człowiek dojrzały, człowiek normalny, zdrowy, stabilny, on nie będzie wywoływał u pani poczucia litości i współczucia. No, on będzie tego unikał, tak? On będzie starał się rozwiązywać swoje problemy sam, przy czym to uczucie litości, które wywołują u nas ci oszuści, ono jest takie lepkie, takie jakieś takie, no, że ciebie tak skręca w środku, tak? Takie nieprzyjemne jakieś, tak jakby ktoś z ciebie duszę wyjmował. I ono się różni od zwykłego współczucia, tak? Jeśli komuś tam znajomemu coś się stało i po prostu współczujemy, tak?
Tamto uczucie się troszeczkę się różni. I jeszcze druga rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę, pamiętać, że narcyzem może się okazać no, każdy człowiek. Nieważne, gdzie skrzyżowały się nasze drogi. Pani Agato, bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję Pani za wsparcie kanału. Nieważne. To może być profesor, to może być, nie wiem, no, gdziekolwiek można spotkać narca. I jak tylko narc, a oni potrafią, oni nie mają empatii, a oni mają coś takiego, co się nazywa poznawcza empatia. Oni wiedzą, jak sczytywać ludzi, oni nie mają współczucia dla innych ludzi, nad sobą lubią się litować. Bardzo często. Każdy narcyz, on bardzo lituje się nad sobą, bardzo przeżywa wszystko, bardzo często i obficie. I jak tylko narcyz sczytuje, że masz w sobie takie coś, tak, że no, współczujesz, że jesteś osobą wrażliwą, on po prostu rzuca swoje sidła. Przy czym nie ma znaczenia, czy to jest cyganka na przystanku, czy to jest człowiek wykształcony, oczytany na jakimś stanowisku, tak? On po prostu będzie działał w inny sposób, oczywiście pasożytując na twojej wrażliwości. Będzie udawał, no, z czymś tam sobie nie radzi, będzie patrzył na twoją reakcję. Tak, i na to trzeba uważać, tak? I co jeszcze chciałam powiedzieć, jak przestać czuć się niewolnikiem systemu i zacząć naprawdę wierzyć, że mogę tworzyć swoje życie po swojemu. No, po prostu nie wierzyć, a zaczynać robić i tworzyć swoje życie po swojemu. To nie jest kwestia wiary. To jest kwestia podjęcia decyzji, wzięcia odpowiedzialności za swoje życie na siebie i pomiędzy podjęciem decyzji a robieniem czegoś nie powinno być tej przerwy. Ja podejmuję decyzję i ja zaczynam działać. I ja nie boję się. Pani Basiu, bardzo dziękuję. I ja nie boję się, że nie wiem, coś mi pójdzie nie tak, jak innym to idzie, tak? Albo co inni pomyślą. To jest w ogóle, to są podstawy. Podstawy, żeby przestać, żeby się nauczyć przeżywać swoje życie i nie mieć jakichś destrukcyjnych emocji, no, w związku z tym, że postępujesz tak, jak ty chcesz. Tego bardzo dobrze uczą na pick-upie, dlatego że jeśli ty chcesz mieć władzę nad innymi ludźmi, czego uczą na pick-upie, ty przede wszystkim musisz się nauczyć mieć władzę nad sobą. I w tym celu uczą takich rzeczy podstawowych, tak? Bycie odpowiedzialnym za swoje życie. Panie Romanie, dziękuję bardzo. Witam ciepło. No to są podstawy. To ja uważam, że to jest, no, znowu, <laughs> jak duszniła, powiem, że w szkole średniej powinni tego uczyć. Ja biorę odpowiedzialność za swoje życie na siebie. To się wiąże z lękiem, to inna historia, to później idziemy i staramy się zrozumieć, czego się boimy. Ja nie uzależniam swoje emocje od tego, jak na mnie próbują wpłynąć czy działać inni ludzie. Ja nie uzależniam swój stan, czy jest mi dobrze, czy jest mi źle, czy czuję się szczęśliwy. Pani Jolu, bardzo dziękuję. Pozdrawiam panią Edytkę, <laughs> z którą dziś, <coughs> przepraszam, z którą dzisiaj mieliśmy konsultację. Także pozdrawiam. To są podstawy po prostu, tak? No dopóki ty nie ruszysz, dopóki nie nauczysz się nie przejmować tym, co myślą, mówią i jak ciebie odbierają inni ludzie. To jest w ogóle podstawa. I dla dużej ilości empatów może to brzmieć bardzo egoistycznie, tam nie wiem jeszcze jak, no po prostu <coughs> nie do pomyślenia, ale nic egoistycznego w tym nie ma. Bierze się odpowiedzialność za swoje życie i zaczyna się nim kierować. Odpowiada się sobie na pytania i jakby dopóki ty nie panujesz, nie... To jest jedna rzecz, tak? Że bierzesz odpowiedzialność za swoje życie. Druga rzecz, nie przejmujesz się, nie robisz korekty swojego postępowania w związku z reakcją na niego innych ludzi. Nie, no to jest moja decyzja, tak? Ja swoje życie będę przeżywał tak, jak ja chcę. Trzecia bardzo ważna rzecz była, zaraz sobie przypomnę, też coś bardzo takiego istotnego. To po prostu trzeba, no trzeba, nie wiem, wykluć, wytatuować na wewnętrznej części czaszki. Zawsze słuchałam z uwagą moją koleżankę, a jak tylko to Tylko ja zaczynała mówić, to przestawała słuchać i patrzyła w telefon lub w komputer. Przestałam jej pytać o jej stan i słuchać. Oczywiście, że tak. I tu trzeba nauczyć się po prostu nie panikować, nie robić wyrzutów koleżance. My widzimy jej zachowanie, my rozumiemy, że jest to robione w jakimś celu. Prawdopodobnie, żeby panią zdeprecjonować, tak? Żeby... Pani Agatko, bardzo dziękuję. Jest to robione w jakimś celu, tak? Że koleżanka ignoruje, kiedy pani zaczyna mówić. Więc nie ma co. Ja uważam, że nie trzeba niczego udowadniać, nie trzeba niczego wyjaśniać. Ty widzisz, jak człowiek ciebie traktuje, robisz wnioski i dystansujesz się. I po prostu żyjesz dalej swoje życie. Trzeba zaoszczędzić sobie dużo niepotrzebnych ruchów i dużo energii. Tak jak z tym na ostatnim live'ie mówiliśmy, ja podawałam taki przykład, nie, na przedostatnim chyba. Podawałam taki przykład korespondencji, kiedy dziewczyna, kiedy zobaczyła, że jej chłopak nie zlikwidował konto na Tinderze, tylko tam zmienił zdjęcie, czy nowe założył, ona mu to wysłała i coś tam tłumaczyła. Po co? Jakby, po co to robić? On dobrze wie, co on zrobił, więc co ty chcesz mu wytłumaczyć? Że co? Ty oczekujesz, że on przeprosi i co powie? Że co? Że to samo się zrobiło, samo się nie zrobiło. Czyli ktoś jest nie w porządku wobec ciebie. Co w związku z tym robimy? Nie wysyłamy żadnych zdjęć. Po co pokazywać, że ty wiesz, że on cię oszukał? Niech on się zastanawia, niech on myśli, co się stało, że ty się zdystansowałaś. Niech on nie wie, że ty wiesz o wszystkim. Po co mu dajesz jakby tak otwarcie na dłonie, tak? Niech on myśli, co się stało, że ona nie odpisuje, nie odbiera telefonu. On tam nie będzie się zamartwiał, bo on ma jeszcze kilku takich jak ty. Ale można na przykład, no można albo odpuścić całkowicie, zablokować, to byłoby najlepsze, bo tam i tak nic nie będzie, strata czasu. A można poćwiczyć na przykład swoje umiejętności, tak, swoje umiejętności wpływu na takiego rodzaju ludzi, tak? Można no nie mówić mu, że wiesz, że oszukuje, kim jest, co robi. I dlatego, że kiedy my nie wiemy czegoś, kiedy my stwarzamy w swojej głowie obraz jakiegoś człowieka i nam się wydaje, że my go znamy, I nagle on zachowuje się nie tak jak zawsze, tylko inaczej. Załóżmy, dziewczyna zawsze odbierała telefon, odpisywała na SMS-y i tak dalej. I teraz nie odbiera telefonu, nie odpisuje, ponieważ dowiedziała się tak, że chłopak ją oszukuje i ma konto na Tinderze. Więc on będzie myślał, co się stało. No przecież ona zawsze odbiera telefon, zawsze odpisuje, zawsze jej tak zależy na mnie, zawsze była taka głupiutka, mogłem ją oszukiwać. A co się stało? Może się dowiedziała, że mam konto na Tinderze, a to czemu nie napisała mi o tym? Nie, ona by mi napisała na pewno, zrobiłaby awanturę, a może tam, może zgubiła telefon i tak dalej. Niech on myśli, niech on coraz dłużej wałkuje w głowie tą myśl, tak, żeby zrozumieć. Dlatego, że psychika każdego człowieka dąży do zrozumienia, tak, do postawienia kropki, do zrozumienia, co się dzieje. I w ten sposób, jeśli nie, dziewczyna by nie powiedziała mu, że ona wie o jego oszustwie w jej stronę, ona by mu otworzyła gestalt, który jego psychika próbowałaby zamknąć. Można byłoby później tam, nie wiem, raz na 10 jego SMS-ów brać i no, udawać głupią tam, coś takiego, czy telefonów krótko rozmawiać, żeby on nie wiedział, o co chodzi. No jeśli po prostu nam chce się pobawić, to. Ale lepiej oczywiście się nie bawić, tylko ten. Tak, witam. Dziękuję z tego, co słyszę, że wiesz, jak doradzić innym, dać dobrą poradę. Pozdrawiam. Pani